Do udziału w 10-kilometrowym biegu ulicami miasta zaprasza we wrześniu grupa aktywnych mieszkańców, która właśnie utworzyła nowe stowarzyszenie. Bieg ma być powrotem do wydarzenia, które organizowano w Wąbrzeźnie w latach 90. Szczegóły dziś na naszej antenie. Czas rozpocząć najnowsze wydanie programu lokalnego. Anna Wiecka, dzień dobry. Dziś następujące tematy.
Każdy może zakłada zwykłe trampki i trenujemy.
Na naszej stronie internetowej właśnie w zakładce Rewitalizacja jest ankieta dla mieszkańców.
Miałem okazję też poznać mieszkańców miasta i bezpośrednio ich problemy.
Moim zdaniem nie mają do stracenia nic, a do zyskania bardzo wiele.
Jeżeli będzie w przyszłości taka możliwość, to jak najbardziej jestem otwarty na prowadzenie takich warsztatów.
I o tym wszystkim już za chwilę w wiadomościach, a po nich w propozycjach programowych. Dziś zaproszę Państwa do obejrzenia filmu na temat selektywnej zbiórki odpadów w naszym mieście. Podamy informacje o działaniach rewitalizacyjnych w ramach nowej perspektywy finansowej Unii Europejskiej, a także przypomnimy związki naszego miasta z Armią Krajową, to z okazji rocznicy sformowania AK. A teraz rozpoczynamy od wiadomości. Na początek w informacjach z ratusza prośba o wypełnienie ankiety. W Urzędzie Miasta trwają prace zmierzające do aplikowania o środki finansowe przeznaczone na działania rewitalizacyjne. Rozdysponowanie takich środków przewidziano w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego dla naszego województwa. Jak dowiedzieliśmy się w ratuszu, pod pojęciem rewitalizacji powinniśmy rozumieć działania, które mają służyć temu, aby miasta stały się miejscami przyjaznymi dla mieszkańców.
Rewitalizacja w poprzednim okresie programowania właśnie była ukierunkowana głównie na podnoszenie estetyki przestrzeni miejskiej. Dzięki temu wiele, wiele centrów miast zostało odrestaurowanych, wiele zabytków. Teraz jest troszeczkę inne spojrzenie. Teraz przede wszystkim spojrzenie jest na rewitalizację kapitału ludzkiego. Stąd pierwsza zasada w rewitalizacji jest taka, że po to, aby, powiem w skrócie, móc zrealizować jakąś inwestycję, jakiś projekt twardy, niezbędne będzie skorelowanie go z innymi działaniami miękkimi i jakby pokazanie, że dane działanie inwestycyjne jest niezbędne po to, aby w pełni móc osiągnąć efekty jakiegoś działania społecznego, działania na rzecz rozwoju potencjału kapitału ludzkiego.
Dlatego w proces rewitalizacji aktywnie powinni włączyć się mieszkańcy. Pierwszy krok to wypełnienie ankiety, na podstawie której powstanie uproszczona diagnoza miasta.
Na naszej stronie internetowej właśnie w zakładce Rewitalizacja jest ankieta dla mieszkańców, gdzie pytamy Państwa zdaniem, jaki obszar powinien być poddany rewitalizacji, jakie występują tam problemy, jakie należy podjąć działania. I bardzo proszę wszystkich Państwa, abyście zerknęli na tą stronę. Wypełnienie ankiety zajmie, nie wiem, 2-3 minuty. Wypełnili, bo do 19 lutego jeszcze możecie Państwo wypełniać ankietę. Wypełnili tą ankietę elektronicznie, albo zapraszam tutaj do nas do urzędu, można ją wypełnić również w wersji papierowej. To z pewnością nam pomoże w tym procesie diagnozy.
W kolejnych etapach prac zostanie wyznaczony obszar zdegradowany, a następnie obszar, który zostanie poddany rewitalizacji. Środki, o jakie możemy się ubiegać na ten cel, to około 3 milionów złotych. Wszystkie informacje na temat działań rewitalizacyjnych można znaleźć na portalu miejskim w zakładce Miasto w kategorii Inwestycje i projekty. Szerzej o procesie powiemy jeszcze dziś po wiadomościach. Już wkrótce czekają nas zmiany w składzie Rady Miasta Wąbrzeźno. Wygaśnięciu ulegnie mandat radnego Tomasza Zygnarowskiego w związku z objęciem przez niego od 1 lutego funkcji zastępcy wójta gminy Płużnica. Ustawa o samorządzie gminnym nie dopuszcza łączenia funkcji radnego i jednocześnie funkcji wójta lub jego zastępcy nawet w oddzielnych jednostkach samorządu terytorialnego.
Na pytanie, czy żałuję decyzji tego, co się stało, trudno byłoby odpowiedzieć, bo to ciężko porównać kwestię bycia radnym z kwestią możliwości rozwoju zawodowego i jakiejś kariery zawodowej na stanowisku zastępcy wójta. Doświadczenia zdecydowanie były cenne, ponieważ oprócz poznania samej zasady funkcjonowania Rady Miasta, funkcjonowania i układu budżetu miasta, wszelkich aktów prawa miejscowego, miałem okazję też poznać mieszkańców miasta i bezpośrednio ich problemy. Tak? Burmistrz wielokrotnie powtarzał o dziesiątkach, setkach czy tysiącach problemów zgłaszanych przez mieszkańców. Niejednokrotnie rozmawialiśmy na komisjach, na sesjach o tych problemach, więc mieliśmy okazję je nieco sobie przybliżyć.
Tomasz Zygnarowski pełnił funkcję radnego Rady Miasta Wąbrzeźno po raz pierwszy. Ślubowanie złożył podczas sesji inaugurującej siódmą kadencję 1 grudnia 2014 roku. W Radzie reprezentował mieszkańców ulicy Spokojnej, Tysiąclecia i części ulicy Grudziądzkiej.
Trudno mówić o tym, co udało mi się zrealizować przez ten rok, ponieważ jakby swój plan na mandat radnego miałem określony na 4 lata. Niemniej jednak taką najistotniejszą zasadą, która mi przyświecała, którą chciałem zrealizować, to była ta bliskość i zbliżenie się radnego do mieszkańców miasta. Już po wyborach i po uzyskaniu tego mandatu radnego założyłem stronę na Facebooku. Mieszkańców o tym poinformowałem. Przy okazji ubiegłorocznych świąt Bożego Narodzenia wraz z listem i życzeniami do mieszkańców. Też każdemu mieszkańcowi bynajmniej swojego okręgu wyborczego przekazałem wizytówki radnego. Na wizytówkach były podane adresy mailowe, telefoniczne. W piśmie też podkreśliłem i podtrzymałem i nadal zadeklarowałem chęć współpracy z mieszkańcami, swoją gotowość i otwartość na ich problemy, na ich potrzeby i gotowość do współpracy.
Teraz sprawą radnego zajmie się Rada Miasta, która podejmie uchwałę o wygaśnięciu mandatu. Następnie zostaną ogłoszone wybory uzupełniające w okręgu wyborczym nr 8. O szczegółach będziemy informować na bieżąco. Chociaż w szkołach dopiero co rozpoczął się drugi semestr nauki, warto pomyśleć już o następnym roku szkolnym. Tu ważna informacja dla rodziców przedszkolaków. W miejskich placówkach oświatowych rozpoczął się nabór do oddziału wychowania przedszkolnego oraz rekrutacja do klas pierwszych. Zgodnie z nowymi przepisami prawa obowiązkowi szkolnemu od września podlegać będą siedmiolatki, czyli dzieci urodzone w 2009 roku. Przyjmowane będą do klas pierwszych w swoim obwodzie szkolnym na podstawie zgłoszenia. Natomiast sześciolatki, czyli dzieci urodzone w 2010 roku, przyjęte będą do szkoły na podstawie wniosku. Oba formularze pobrać można ze stron internetowych szkół bądź Urzędu Miasta lub bezpośrednio w tych placówkach. Przyjmowanie dokumentów potrwa od 1 do 14 marca. Podobny termin obowiązuje podczas naboru do oddziałów wychowania przedszkolnego w szkole podstawowej nr 2, nr 3 oraz do przedszkola miejskiego Bajka. Tu również trzeba złożyć specjalny wniosek. Lista dzieci zakwalifikowanych zostanie podana do 31 marca. Natomiast do końca lutego specjalną deklarację powinni złożyć rodzice, których dzieci już uczęszczają do przedszkola, aby potwierdzić wolę kontynuacji wychowania przedszkolnego. Dokładne harmonogramy, formularze wniosków i deklaracji w sprawie naboru do oddziałów przedszkolnych również znaleźć można na stronach internetowych oraz w sekretariatach placówek. Przebadaj się i wygraj. Takim hasłem wciąż zachęcani są mieszkańcy powiatu do brania udziału w bezpłatnych badaniach w ramach projektu profilaktycznego realizowanego przez Starostwo Powiatowe w Wąbrzeźnie. W puli badań zostało już tylko 30% miejsc. Warto wiedzieć, że od stycznia zmieniły się roczniki w kategoriach wiekowych. Program z zakresu promocji zdrowia i profilaktyki chorób nowotworowych ruszył w ubiegłym roku. Jego głównym celem było przebadanie 4860 osób w kierunku najczęściej występujących nowotworów piersi, gruczołu krokowego, jelita grubego, oskrzeli oraz płuc. 70% badań już zostało wykonanych. Aby więc skorzystać z ostatniej szansy na ich wykonanie, należy zgłosić się do jednej z przychodni na terenie powiatu.
Nadal można uczestniczyć we wszystkich badaniach. Zakończone są już Badania w gminie Książki, jednak wszyscy mieszkańcy gminy Książki mogą wziąć udział w każdym innym ośrodku.
Badania skierowane są do poszczególnych grup wiekowych. Od stycznia bieżącego roku obowiązują nowe roczniki. Dostępność do badań uzyskały osoby urodzone w następujących latach. W zakresie nowotworu oskrzeli i płuc kobiety urodzone od 1947 do 1966 roku oraz mężczyźni od 1942 do 1971 roku. W zakresie nowotworu jelita grubego kobiety urodzone w latach 1942-1966 oraz mężczyźni 1937-1971. W zakresie nowotworu piersi kobiety urodzone w latach 1966 do 1976 oraz w zakresie nowotworu gruczołu krokowego mężczyźni od 1942 do 1966 roku. Projekt potrwa do kwietnia. Aby więc skorzystać z pełnej diagnostyki, należy na badania zgłosić się już teraz. Każdy, kto przejdzie ścieżkę diagnostyczną, będzie mógł odebrać prezent, aparat do mierzenia ciśnienia lub szczoteczkę elektryczną.
Uważamy, że po wstępnych takich badaniach, które przeprowadziliśmy i sondażach, mieszkańcy powiatu wąbrzeskiego są zadowoleni z badań, jak również bardzo czynnie uczestniczą zarówno w badaniach, jak i innych zajęciach z projektu PL13.
Zajęcia zdrowego żywienia oraz zajęcia sportowe według założeń projektu miały trafić do każdego zainteresowanego mieszkańca powiatu. Tak też się stało, o czym informowaliśmy w ubiegłych programach. Każde sołectwo otrzymało sprzęt sportowy, sprzęt AGD oraz siłownie zewnętrzne. Podobne siłownie, ale wewnętrzne o wartości około 10 tysięcy złotych pojawią się jeszcze we wszystkich szkołach na terenie powiatu.
Również jeszcze jest przewidziana konferencja naukowa dla lekarzy i personelu medycznego średniego i konferencja zamykająca cały program PL13.
Wartość projektu to ponad 4 miliony złotych. Środki te w całości pochodzą z norweskiego mechanizmu finansowego oraz budżetu państwa. Przed nami kolejny tydzień pomocy osobom pokrzywdzonym przestępstwem. Do ogólnopolskiej akcji jak co roku przyłącza się prokuratura rejonowa w Wąbrzeźnie. W przyszłym tygodniu każdy zainteresowany będzie mógł tu skorzystać z bezpłatnej pomocy. Idea Tygodnia Pomocy Ofiarom Przestępstw zrodziła się 16 lat temu w Ministerstwie Sprawiedliwości jako rozszerzenie Europejskiego Dnia Ofiar Przestępstw, który obchodzony jest 22 lutego. Od kilkunastu lat do akcji przyłącza się także Wąbrzeska Prokuratura. I tak od 22 do 26 lutego tego roku codziennie odbywać się będą tu bezpłatne dyżury prokuratorskie. Skierowane są do osób pokrzywdzonych czynami zabronionymi lub do osób narażonych możliwością popełnienia takich czynów.
Będziemy przyjmować interesantów Udzielać im wszelkiej możliwej rady, wyjaśniać ich sytuację życiową, w jakiej się znaleźli, a jeżeli będzie taka potrzeba i oczywiście wola z ich strony, podejmować będziemy środki prawne celem uregulowania ich sytuacji i poprawy tego, na co zostali narażeni albo uszczerbku, którego doznali.
Jeżeli więc jesteście Państwo ofiarami przestępstw takich jak przemoc domowa, niealimentacja, kradzież, pobicia, oszustwa, zniszczenia mienia czy innych, warto w przyszłym tygodniu odwiedzić prokuraturę rejonową w Wąbrzeźnie. W poniedziałek, środę, czwartek i piątek w godzinach od 7:30 do 15:30, a we wtorek od 8 do 17. Warto także do tej wizyty odpowiednio się przygotować.
Czasami nie potrzeba nic, po prostu wystarczą wyjaśnienia i rozmowa z prokuratorem, a są też sytuacje bardziej skomplikowane, kiedy to należy przeanalizować dokumentację. Wówczas oczywiście należy zabrać ze sobą wszelkie możliwe dokumenty dotyczące tej sprawy, po to, by prokurator na miejscu mógł się z nimi zapoznać i udzielić pełnej informacji interesantowi.
Jak dowiedzieliśmy się w prokuraturze rejonowej w Wąbrzeźnie, z ogólnopolskiej akcji, jaką jest Tydzień Pomocy Ofiarom Przestępstw, korzysta niewiele osób. A szkoda, bo każdy, kto w tych dniach odwiedzi prokuraturę i skorzysta z oferowanej pomocy, może bezpłatnie dowiedzieć się, co robić, gdy my lub ktoś z naszych bliskich padł ofiarą oszustów, złodziei czy chuliganów.
Wszelkie działania, jeżeli będziemy podejmować, to tylko za zgodą tychże osób, nie będziemy czynili nic wbrew ich woli. Tak więc moim zdaniem nie mają do stracenia nic, a do zyskania bardzo wiele.
Prokuratura zapewnia jednocześnie, że pomoc dla osób pokrzywdzonych przestępstwem udzielana jest tu przez cały rok. I zmieniamy temat. Na 3 września w Wąbrzeźnie zaplanowano bieg uliczny na dystansie 10 km. Jego organizacją zajmuje się nowo utworzone stowarzyszenie Miastoaktywni.pl. Jak przekonują organizatorzy, w biegu może wziąć udział każdy z nas. Biegi o Grand Prix Wąbrzeźna kilka razy w roku przyciągają na stadion Miejskiego Klubu Sportowego Unia miłośników biegania w każdym wieku. Najdłuższy dystans podczas tych zawodów to 1500 metrów. Teraz szykuje się prawdziwa gratka dla zwolenników jeszcze dłuższych tras. W styczniu troje radnych i prywatnie zapalonych biegaczy Maja Zielińska, Tomasz Zegnarowski i Zbigniew Markiewicz wyszło do mieszkańców z propozycją organizacji biegu na 10 km ulicami Wąbrzeźna.
To, co się wydarzyło w pierwszych dniach, przekroczyło zdecydowanie nasze oczekiwania i nasze wyobrażenia, ponieważ przez 3 dni od komputera nie wstawałem. Tak? Facebook, maile, telefony, nieustająca wymiana Wymiana korespondencji, pytania, bardzo duże zainteresowanie wśród mieszkańców, ale też bardzo szybko odezwali się mieszkańcy miast sąsiednich.
Okazuje się bowiem, że imprezy biegowe organizuje się w wielu miastach, a także mniejszych miejscowościach w Polsce. Kowalewo Pomorskie, Lisewo, Chełmża to przykłady, które znaleźć można wśród naszych sąsiadów. Wąbrzeski bieg miałby być nawiązaniem do tradycji.
Przypominam, że w latach 90. w ramach biegu Konstytucji 3 maja był bieg na dystansie 10 km, który to był biegiem ulicami miasta. Ta trasa zmieniała się, tam były różne warianty, zależnie od okresu, ale ten bieg był ulicami naszego miasta.
Tegoroczny bieg miałby zaczynać się i kończyć na placu Jana Pawła II. Jego termin wyznaczono na 3 września na godzinę 10. Pracy jest wiele, dlatego też grupa, która zaangażowała się w inicjatywę na początku lutego, założyła stowarzyszenie Miastoaktywni.pl. Jego prezesem został Jarosław Stachowski.
Cóż, wytyczenie trasy, cała otoczka, czyli zabezpieczenie medyczne musimy zorganizować pomiar czasu, profesjonalnie chcemy się tym zająć, żeby nie było, że później będą pomówienia, że żeśmy coś spróbowali zrobić, a się nie udało, jednak to będzie jakaś promocja naszego miasta.
Rozpoczynamy akcję terenową, akcję związaną z pozyskiwaniem sponsorów. Kilka maili już wysłaliśmy, na kilka też już otrzymaliśmy odpowiedzi negatywne, to znaczy są to odpowiedzi pochwalające inicjatywę, ale nie wyrażające poparcia w wsparciu finansowym. Oczywiście nas to nie zraża, nie zniechęca. Także drodzy sponsorzy, spodziewajcie się nas w najbliższym czasie.
Poza tym, aby dobrze przygotować się do biegu, trzeba oczywiście trenować. Na profilu wydarzenia na Facebooku biegacze już wstawiają zdjęcia swoich butów po pokonanych kilometrach.
Proszę Państwa, tak, zaczynamy od nawet 1 kilometra. Ja też kiedyś powiedziałam, że nie ma szans, żebym przebiegła 2 kilometry, a w tej chwili 10 to naprawdę nie jest jakiś duży problem. Powolutku 2, 3, 5, 8 i wtedy 10, także myślę, że każdy może zakłada zwykłe trampki i trenujemy. Widać na ścieżkach, co się dzieje, jest coraz więcej osób, także myślę, że wszyscy razem pobiegniemy i to będzie bardzo fajna inicjatywa dla całego miasta. I
Mamy jeszcze pół roku przede wszystkim do tej daty wrześniowej. Nic, tylko kupić buty, bo biegaczowi tak na dobrą sprawę wystarczą tylko bardzo dobre buty. Jest to najtańszy chyba w ogóle sport, który możemy uprawiać.
Niewątpliwie jest to impreza taka wielopokoleniowa. Może być imprezą wielopokoleniową, no bo jeśli pobiegnie powiedzmy uczennica na przykład Wąbrzeskiego Liceum, a już wiem, że pewnie tak, i pobiegnie na przykład Bruno Jankowski, no, weteran piłki nożnej, ale dzisiaj też człowiek biegający czynnie, Tak, no to będziemy mieli tutaj naprawdę spotkanie pokoleń.
Wszystkich zainteresowanych inicjatywą odsyłamy więc na stronę Wąbrzeska Dziesiątka na Facebooku. Do tematu będziemy także powracać na naszej antenie. I na koniec dzisiejszego wydania wiadomości sprawdźmy jeszcze, co działo się w kulturze. Na początek zajęcia manualne, podczas których uczestnicy mogli wykonać własne wyroby z gliny. Dwudniowe warsztaty ceramiczne, które odbyły się w minionym tygodniu, były kolejną propozycją, z jaką wyszedł do mieszkańców Wąbrzeski Dom Kultury. Uczestnicy poznali podstawowe techniki pracy z gliną. Zajęcia poprowadził Jakub Biewald, doktorant na Wydziale Ceramiki i Szkła Akademii Sztuk Pięknych we Wrocławiu.
Przede wszystkim praca z gliną jest sposobem na relaksację. Dotyk tej gliny działa bardzo relaksująco, ale też uczestnicy uczą się podstawowych technik, jak należy pracować z tą gliną, żeby mieć satysfakcjonujący efekt, żeby to się trzymało, nie rozpadało.
Oprócz wiadomości teoretycznych i praktycznych zdobytych przez uczestników, efektem warsztatów są też ich dzieła z gliny – wazony, miski, anioły czy biżuteria. Łącznie w warsztatach wzięło udział 10 osób i były to same panie.
Chętni jak najbardziej dopisali, jestem z nich bardzo zadowolony. Wszystkie uczestniczki były pełne zaangażowania i kreatywności. Jeżeli będzie w przyszłości taka możliwość, to jak najbardziej jestem otwarty na prowadzenie takich warsztatów.
Zwieńczeniem pierwszej edycji zajęć będzie jeszcze wystawa prac. Relacje z jej otwarcia na pewno pokażemy na naszej antenie.
Miniony weekend był wyjątkowy dla wszystkich par. W niedzielę obchodziliśmy przecież święto zakochanych, czyli walentynki. O tym dniu nie zapomniał również Wąbrzeski Dom Kultury, który z tej okazji co roku organizuje konkurs plastyczny pod tytułem Walentynkowy Czar. W piątek 12 lutego w placówce miało miejsce otwarcie wystawy pokonkursowej połączone z wręczeniem nagród laureatom. Najpiękniejsze prace wybierano w trzech kategoriach: osoby dorosłe, uczniowie szkół gimnazjalnych i średnich oraz najmłodsi uczestnicy ze szkół podstawowych. Trzecie miejsce w tej kategorii otrzymała Natalia Kędziorska ze szkoły podstawowej w Łobdowie.
Moją laurkę przygotowałam farbami oraz ołówkiem.
Drugie miejsce w kategorii szkoły podstawowe trafiło do Aleksandry Talkowskiej, natomiast pierwsze do Dawida Wojdyło z Wąbrzeźna. Nasza kolejna rozmówczyni, uczennica gimnazjum w Myśliwcu, w swojej kategorii zajęła miejsce drugie. Wybrała metodę decoupage, którą nauczyła ją mama. Komu wręczyłaby przygotowane dwa serduszka?
Mojej mamie, dlatego że właśnie mnie nauczyła i że mnie zaraziła tą pasją.
Alicja już jakiś czas ozdabia tą metodą, nie tylko serduszka, ale również na przykład drewniane skrzynki. Życzymy dalszego rozwijania tej pasji.
Łącznie w tym roku na konkurs wpłynęło ponad 70 prac. Oprócz tradycyjnych laurek nie zabrakło obrazów, wierszy oraz wykonanych najrozmaitszymi technikami serduszek. Dziękujemy wszystkim za udział i zachęcamy do korzystania z oferty Wąbrzeskiego Domu Kultury.
Już tradycją jest, że raz na kwartał na uroczystym spotkaniu zbierają się członkowie klubu seniora Echo działającego w Wąbrzeskim Domu Kultury. Podczas ostatniego spotkania składano życzenia jubilatom, którzy obchodzą swoje urodziny w pierwszym kwartale tego roku. Uroczystość odbyła się w ostatni dzień karnawału, połączona była więc z ostatkową zabawą. Seniorzy nie zapomnieli o przygotowaniu na ten dzień wyjątkowych strojów. I był to ostatni materiał w dzisiejszym wydaniu programu lokalnego. Bardzo serdecznie dziękuję Państwu za uwagę. Zapraszam za tydzień w środę o godzinie 16. Będziemy czekać na Państwa z kolejnymi tematami. Do zobaczenia.